Wyobraźcie sobie człowieka, którego pięści były szybsze niż ludzka myśl, a kamery filmowe nie nadążały za rejestrowaniem jego morderczego tempa. Nazywano go smokiem, niezniszczalną siłą, która rzuciła świat sztuk walki na kolana. Lecz ten heros nie poległ w brutalnej walce, a zgasł w tajemniczych okolicznościach na obcym łóżku, mając zaledwie 32 lata. Czy to był tragiczny błąd medyczny, czy może zimna, precyzyjna egzekucja zlecona przez chińską mafię lub zazdrosnych wrogów? Przez ponad pół wieku karmiono nas wygodnymi kłamstwami, ale dzisiaj bezlitośnie zedrzemy tę zasłonę milczenia i ujawnimy mroczne fakty. To nie jest kolejna biografia, to brutalne śledztwo w sprawie śmierci króla kung fu, które zburzy wszystko, w co do tej pory wierzyliście. Bruce Lee nie był zwykłym śmiertelnikiem, lecz niepowstrzymanym żywiołem, który zrewolucjonizował pojęcie ludzkiej siły i fizycznej wytrzymałości. Jego legendarne uderzenie z jednego cala potrafiło powalić dorosłego mężczyznę z nieludzką siłą, wprawiając w absolutne osłupienie mistrzów sztuk walki na całym świecie. Wyobraźcie sobie człowieka, który wykonuje pompki na zaledwie dwóch palcach jednej ręki i to z szelmowskim uśmiechem na twarzy, jakby grawitacja dla niego po prostu nie istniała. To była czysta, surowa moc połączona z prędkością błyskawicy, która sprawiała, że jego przeciwnicy byli pokonani, zanim ich mózg zdążył w ogóle zarejestrować cios. Jego ciało wyrzeźbione jak z najtwardszego granitu i pozbawione nawet grama zbędnego tłuszczu, czyniło go najdoskonalszą maszyną do walki, jaką kiedykolwiek uchwyciła kamera filmowa. Jego powrót z USA do Hongkongu nie był zwykłym krokiem w karierze, lecz triumfalnym marszem króla, który przybył odebrać należną mu koronę. Filmy takie jak Wejście Smoka czy Wściekłe Pięści nie były tylko kinem akcji, były one manifestacją jego filozofii i brutalnej skuteczności, która hipnotyzowała miliony widzów w każdym zakątku globu. Każdy jego ruch na ekranie był przesiąknięty autentyzmem, a jego charyzma przebijała się przez ekran z taką intensywnością, że mężczyźni na widowni wstrzymywali oddech z wrażenia. Stał się globalną ikoną, symbolem twardej męskości i nieugiętej woli, przekraczając wszelkie granice rasowe i kulturowe w sposób, jakiego nikt wcześniej nie dokonał. Bruce Lee stał się bogiem wojny w ludzkiej skórze, a jego imię wymawiano z czcią i strachem.
Aby w pełni zrozumieć gigantyczną skalę jego legendy, musimy spojrzeć poza Hollywood i Chiny, aż do serca Indii, gdzie ikony kina akcji traktują go jak bóstwo. Nawet Akshay Kumar, największy i najtwardszy supergwiazdor indyjskiego kina akcji, znany ze swojej żelaznej dyscypliny i niebezpiecznych kaskaderskich wyczynów, chyli czoła przed wielkością małego smoka. Kumar wielokrotnie przyznawał publicznie, że Bruce Lee jest jego największym idolem i jedynym powodem, dla którego w ogóle zaczął trenować sztuki walki, widząc w nim mistrza mistrzów i niedościgniony wzór doskonałości. To dobitnie pokazuje, że wpływ Lee nie znał granic geograficznych. Był on uniwersalnym wzorem dla najtwardszych mężczyzn na tej planecie, inspirując kolejne pokolenia wojowników do przekraczania własnych granic. Dla takich ludzi jak Akshay Kumar i milionów innych fanów, Bruce Lee nie był tylko aktorem, ale ostatecznym dowodem na to, że ludzki potencjał nie ma żadnych limitów. Jego dziedzictwo stało się fundamentem dla współczesnego MMA i kulturystyki, a jego filozofia walki jest studiowana do dziś z niemal religijnym oddaniem przez adeptów na każdym kontynencie. Jednak ta nieskazitelna fasada herosa skrywała mroczną prawdę, której nikt wtedy nie dostrzegał w oślepiającym blasku fleszy i sławy. Jego dążenie do absolutnej perfekcji stało się obsesją, która powoli zaczęła trawić go od środka, prowadząc nieuchronnie ku przepaści. Świat widział w nim niezniszczalnego tytana, ale nikt nie słyszał cichego, złowrogiego tykania zegara, który bezlitośnie odliczał ostatnie chwile jego życia. Bruce Lee nie tylko trenował, on bezlitośnie torturował własne ciało w pogoni za niemożliwą do osiągnięcia fizyczną perfekcją, traktując swój organizm jak maszynę, która nie ma prawa się zepsuć. Używał eksperymentalnych i niebezpiecznych metod, takich jak elektrostymulacja mięśni na najwyższych obrotach, która wstrząsała jego organizmem potężnymi impulsami prądu, nawet gdy spał lub odpoczywał. Jego obsesja na punkcie bycia najszybszym i najsilniejszym wojownikiem w historii zamieniła go w niewolnika własnej chorej ambicji, zmuszając serce i mięśnie do pracy na obrotach, które zabiłyby każdego normalnego człowieka w kilka tygodni. Ta fanatyczna dyscyplina, którą tak podziwiamy na ekranie, była w rzeczywistości powolnym i bolesnym procesem autodestrukcji, ignorującym wszelkie biologiczne limity i sygnały ostrzegawcze wysyłane przez wyczerpany system nerwowy.
W tej szaleńczej i próżnej pogoni za idealnym wizerunkiem filmowym Bruce podjął jedną z najbardziej kontrowersyjnych i fatalnych w skutkach decyzji medycznych, o której rzadko się mówi. Aby wyglądać absolutnie nieskazitelnie przed kamerą i uniknąć nieestetycznych plam potu pod pachami podczas intensywnych scen walki, poddał się zabiegowi chirurgicznego usunięcia gruczołów potowych. To drastyczne i nienaturalne posunięcie pozbawiło jego ciało kluczowego systemu chłodzenia, co w połączeniu z jego morderczym treningiem w dusznym, tropikalnym klimacie Hongkongu było jak podpisanie na siebie wyroku śmierci. Jego organizm, pozbawiony możliwości skutecznego oddawania ciepła, zaczął się gotować od środka jak przegrzany silnik wyścigowy, prowadząc do nieodwracalnych uszkodzeń. Wielu ekspertów medycznych uważa dziś z pełnym przekonaniem, że to właśnie ten estetyczny kaprys doprowadził do śmiertelnego udaru cieplnego, który po cichu niszczył jego mózg. Jednak starożytna mądrość wschodu rzuca na tę tragedię zupełnie inne, bardziej mistyczne światło, odwołując się do zasad tradycyjnej medycyny indyjskiej, ajurwedy. Według tej tysiącletniej wiedzy człowiek poruszający się z tak nieludzką prędkością jak Bruce drastycznie zaburza w swoim ciele element wata, czyli potężną energię powietrza i wiatru. Nadmiar tej gwałtownej, nieokiełznanej energii, nieustannie kumulowany przez błyskawiczne ciosy i ciągły ruch bez odpoczynku, wywołał w jego wnętrzu chaotyczny huragan, którego fizyczna powłoka nie była w stanie utrzymać w ryzach. Ajurweda sugeruje, że ta prędkość wiatru uderzyła bezpośrednio w jego mózg, powodując nagłe i niszczycielskie skoki ciśnienia wewnątrzczaszkowego, co musiało doprowadzić do katastrofalnego wylewu lub obrzęku. To była straszliwa cena, jaką musiał zapłacić za bycie szybszym od wiatru. Jego własna natura zwróciła się przeciwko niemu. W ostatnich miesiącach życia ten niezniszczalny heros zaczął przypominać cień samego siebie, tracąc na wadze w zastraszającym tempie, aż do momentu, gdy ten wielki wojownik ważył zaledwie 60 kg. Mordercze bóle głowy stały się jego codziennym koszmarem, a na planie Wejścia Smoka zdarzył się przerażający incydent, kiedy to Bruce zemdlał i dostał drgawek podczas nagrywania dubbingu, co było pierwszym poważnym ostrzeżeniem od jego umierającego ciała. Jego oczy, niegdyś pełne ognia i życia, stały się podkrążone i puste, a bliscy współpracownicy szeptali z przerażeniem o jego dziwnym, paranoicznym zachowaniu i nagłych wybuchach niekontrolowanej agresji. To nie był już ten sam człowiek, którego kochały miliony. To była tykająca bomba zegarowa, której delikatny mechanizm został bezpowrotnie uszkodzony przez nieludzką presję, chemię i medyczne eksperymenty. Świat widział na ekranie boga wojny, ale za kulisami rozgrywał się cichy dramat człowieka, którego własne ciało zaczęło systematycznie wypowiadać posłuszeństwo, przygotowując się do ostatecznego upadku. Nadszedł ten przeklęty dzień, 20 lipca 1973 roku. Wilgotny, duszny upał wisiał nad Hongkongiem jak ciężki całun, zapowiadając nadejście czegoś strasznego. Bruce Lee u szczytu swojej absolutnej potęgi przebywał w mieszkaniu aktorki Betty Ting Pei, omawiając scenariusz do swojego magnum opus, filmu Gra Śmierci. Wszystko wydawało się normalne, planowali kolację z producentem Raymondem Chowem, śmiali się, a Bruce tryskał energią, jakiej świat mu zazdrościł. Nikt w tym pokoju nie mógł przewidzieć, że patrzą na ostatnie godziny życia człowieka, który wydawał się nieśmiertelny. Jednak w pewnym momencie, około godziny 16, potężny Bruce nagle chwycił się za głowę, a jego twarz wykrzywił grymas niewyobrażalnego cierpienia, jakiego nigdy wcześniej nie okazywał nawet podczas najbrutalniejszych walk. To nie był zwykły ból głowy, to było jak uderzenie pioruna prosto w czaszkę. Brutalny atak od wewnątrz, który sprawił, że ten niezłomny wojownik poczuł się bezradny jak dziecko. Skarżył się na nieznośne pulsowanie, jakby jego mózg próbował rozsadzić czaszkę od środka. Był to pierwszy głośny sygnał alarmowy, że jego wata, ta wściekła energia wiatru, o której mówi Ajurweda, właśnie wymknęła się spod kontroli i rozpoczęła dzieło zniszczenia. Aby uśmierzyć ten paraliżujący ból, Betty podała mu prostą, na pozór niewinną tabletkę przeciwbólową – Equagesic. To miał być tylko środek na chwilową ulgę, mała pigułka, którą miliony ludzi łykają każdego dnia bez żadnych konsekwencji. Bruce połknął ją, wierząc, że za chwilę wróci do formy, i położył się na łóżku, by zdrzemnąć się przed wieczornym spotkaniem. Gdy jego powieki opadały, a oddech stawał się coraz cięższy, w pokoju zapadła złowroga cisza. To nie był zwykły sen regeneracyjny, to było powolne, nieodwracalne osuwanie się w otchłań nicości. Ten wielki mistrz, który potrafił kontrolować każdy mięsień swojego ciała z chirurgiczną precyzją, teraz tracił kontrolę nad własnym istnieniem, pokonany nie przez potężnego przeciwnika na ringu, ale przez chemiczną reakcję wewnątrz własnego organizmu. Leżał tam spokojnie, wyglądając jak śpiący książę, podczas gdy w głębi jego czaszki rozgrywała się cicha, śmiertelna burza. Masywny obrzęk mózgu, który z każdą minutą bezlitośnie zaciskał pętlę na jego życiu. I w tym momencie, gdy światło świadomości Bruce'a zaczęło migotać i gasnąć, jego umysł, jak w filmowej retrospekcji, zaczął dryfować z powrotem do czasów, kiedy wszystko się zaczęło.
W tej chwili zawieszenia między życiem a śmiercią, gdy świadomość Bruce'a zaczęła zanikać, obrazy z przeszłości zalały jego gasnący umysł z siłą tsunami. Przypomniał sobie czasy, gdy sztuki walki przestały być dla niego tylko niewinnym hobby czy sportem, a stały się całym jego kosmosem, absolutną obsesją, która pochłonęła go bez reszty. Pamięć przywołała obraz tego małego, wystraszonego chłopca, który kiedyś wracał do domu z płaczem, upokorzony przez lokalnych łobuzów. Ale ten chłopiec umarł dawno temu. Zastąpił go nieustraszony uliczny wojownik, który teraz sam wychodził na te same ulice i z dziką furią rzucał innych w pył, czerpiąc mściwą satysfakcję z każdego zwycięstwa. Jednak ta nowo odkryta moc miała swoją mroczną cenę. Jego pewność siebie zamieniła się w arogancję, a waleczność w niebezpieczną agresję. Jego pełne brawury, wręcz szaleńcze wybryki zaczęły przekraczać wszelkie dopuszczalne granice. Bruce bił się tak często i tak brutalnie, że pewnego dnia pod ich dom z wyciem syren podjechał policyjny radiowóz. Widok oficerów pukających do drzwi sprawił, że jego ojciec Lee Hoi-chuen poczuł lodowaty dreszcz przerażenia. Zrozumiał wtedy z całą jaskrawością, że nie panuje już nad losem swojego syna. Ten mały smok stał się niszczycielskim tajfunem, a ojciec wiedział, że jeśli nic nie zrobią, Bruce skończy martwy w rynsztoku lub zgnije w więziennej celi, zadzierając z lokalnymi triadami. To był moment krytyczny. Chwila, w której miłość rodzicielska musiała ustąpić miejsca twardej decyzji o przetrwaniu. Z ciężkim sercem, jakby kładł na szali własną duszę, ojciec podjął decyzję ostateczną. Musiał wygnać syna, aby go ocalić. Musisz wyjechać, Bruce, do Ameryki, do swojej siostry Agnes. Te słowa brzmiały jak wyrok, ale były jedynym ratunkiem. I tak wysłali go na drugi koniec świata, tysiące mil od domu, by uciekł przed śmiercią czyhającą w mrocznych zaułkach Hongkongu. Wtedy na pokładzie statku płynącego do San Francisco myślał, że zostawia niebezpieczeństwo za sobą, że zaczyna nowe, bezpieczne życie. I jakaż to potworna, okrutna ironia losu, że teraz, gdy powrócił jako triumfator, jako król, przed którym klękał cały świat, śmierć i tak go dopadła. Nie w brutalnej walce na noże, przed którą uciekał jako nastolatek, ale podstępnie, w ciszy, pokonany przez własną biologię w luksusowym apartamencie. Przeznaczenie, przed którym uciekał przez pół globu, w końcu go dogoniło.
Gdy nadeszła pora kolacji, a Bruce wciąż nie wychodził z sypialni, niepokój Raymonda Chowa sięgnął zenitu. Producent, czując dziwny ucisk w żołądku, postanowił sprawdzić, co się dzieje. Wszedł do pokoju i próbował dobudzić gwiazdora, potrząsając go za ramię. Najpierw delikatnie, potem coraz mocniej i gwałtowniej. Bruce! Bruce, wstawaj! Krzyczał, ale odpowiadała mu tylko przerażająca cisza. Ciało człowieka, który był symbolem energii i siły, było teraz wiotkie i bezwładne jak szmaciana lalka. Panika wybuchła w jednej sekundzie. Wezwano prywatnego lekarza, który podjął desperacką próbę reanimacji, ale serce smoka milczało. Sytuacja była krytyczna. Wezwano karetkę, której wycie syren rozdarło nocne powietrze Hongkongu, zwiastując nadejście końca pewnej epoki. W drodze do szpitala królowej Elżbiety ratownicy walczyli o każdy oddech mistrza, pompując tlen w jego nieruchome płuca. Ale Bruce Lee był już daleko stąd. Kiedy wniesiono go na oddział ratunkowy, lekarze spojrzeli na siebie z niedowierzaniem. Czy to możliwe, że ten blady, nieruchomy człowiek na noszach to ten sam niezniszczalny wojownik z ekranu? Mimo heroicznej walki zespołu medycznego, o godzinie 23:30 czasu lokalnego świat otrzymał wiadomość, która wstrząsnęła posadami ziemi. Bruce Lee, król kung fu, nie żyje. Miał zaledwie 32 lata. Wiadomość ta uderzyła w fanów jak fizyczny cios. Ludzie płakali na ulicach, odmawiając przyjęcia do wiadomości, że ich Bóg okazał się śmiertelny. Oficjalny raport z sekcji zwłok był równie szokujący, co sama śmierć. Patolodzy stwierdzili, że mózg BRUCE'A LEE, który normalnie ważyłby około 1400 gramów, spuchł do monstrualnych rozmiarów 1575 gramów. Był jak tykająca bomba, która w końcu eksplodowała w ciasnej przestrzeni czaszki. Oficjalna przyczyna? Nieszczęśliwy wypadek spowodowany nadwrażliwością na składnik leku przeciwbólowego, ten sam lek, który miliony ludzi łykają jak cukierki. To brzmiało jak ponury żart. Najsilniejszy, silniejszy człowiek świata, który przetrwał niezliczone walki i mordercze treningi, został powalony przez jedną małą pigułkę. Dla milionów fanów ta medyczna prawda była zbyt banalna, zbyt prosta, by mogła być prawdziwa. I tak, w chwili, gdy serce Bruce'a przestało bić, narodziła się legenda o spisku, która żyje do dziś.
Śmierć BRUCE'A LEE w wieku zaledwie 32 lat, w szczycie swojej kariery, była szokiem, który wstrząsnął światem tak mocno, że przez dekady nie mógł się po nich otrząsnąć. Gdy oficjalna wersja o nieszczęśliwym zbiegu okoliczności wywołanym przez reakcję na lek stała się powszechnie znana, natychmiast wybuchła burza spekulacji, szeptów i teorii spiskowych, które do dziś elektryzują fanów i badaczy życia legendy. Dla wielu ludzi, których Bruce Lee uczynił swoimi fanami, jego odejście w tak młodym wieku było po prostu nie do przyjęcia, nienaturalne dla kogoś, kto wydawał się niemal nieśmiertelny. Naturalnym było więc, że zaczęto szukać innych, bardziej mrocznych przyczyn, które mogłyby wyjaśnić tę tragiczną utratę. Pierwsze i być może najbardziej sensacyjne plotki dotyczyły polityki i zorganizowanej przestępczości. Niektórzy zaczęli szeptać, że za śmiercią Bruce'a stały potężne siły ze strony chińskiego rządu lub niebezpiecznych organizacji przestępczych, znanych jako triady. Teorie te sugerowały, że Bruce Lee mógł zostać zamordowany, ponieważ odważył się łamać zasady, ucząc sztuk walki dla niechińczyków i dzieląc się sekretami kung fu z zachodnim światem, co było postrzegane jako zdrada. Inne wersje głosiły, że Bruce odmówił płacenia haraczu triadom, co miało być dla niego wyrokiem śmierci. Mówiono o specjalnym rodzaju trucizny, która działała powoli, powodując śmiertelny obrzęk mózgu, ale której nie można było wykryć standardowymi metodami medycznymi. W tej mrocznej wersji wydarzeń jego niesamowita siła i sława stały się dla niego przekleństwem, a sami ci, którzy go wielbili, zaczęli potajemnie knuć przeciwko niemu jego zgubę. Jednak najbardziej mroczną i najbardziej szokującą teorią, która do dziś budzi gorące dyskusje i wywołuje kontrowersje, jest ta, która wskazuje palcem bezpośrednio na jego żonę, Lindę Lee Cadwell. Te drastyczne oskarżenia sugerują, że to właśnie Linda mogła mieć udział w śmierci Bruce'a, być może poprzez celowe podawanie mu toksycznych substancji lub działanie w porozumieniu z tajemniczymi siłami. Niektórzy twierdzą, że jej motywacja mogła wynikać z frustracji związanej z jego obsesyjną pracą, ciągłymi nieobecnościami lub nawet jego domniemanymi romansami na boku. Inni idą jeszcze dalej, snując historię o sekretnych machinacjach finansowych lub spisku dotyczącym jego testamentu. Ta najbardziej prywatna i bolesna teoria, chociaż zupełnie pozbawiona dowodów i oparta jedynie na plotkach, zyskała na popularności wśród tych, którzy szukają dramatycznych i osobistych wyjaśnień dla jego nagłego odejścia, dodając kolejną warstwę mroku i niepewności do już i tak tragicznej historii.
Poza teoriami o morderstwach i spiskach istnieje jeszcze jedna głęboko mistyczna perspektywa, która wywodzi się ze starożytnej indyjskiej wiedzy ajurwedy. Zwolennicy tej filozofii twierdzą, że śmierć BRUCE'A LEE nie przyszła z zewnątrz, ale była wynikiem zaburzenia potężnych sił natury wewnątrz jego własnego ciała. Według ajurwedy Bruce, będąc człowiekiem o najszybszych rękach na świecie, drastycznie zakłócił równowagę wata, energii powietrza i eteru, która rządzi ruchem w organizmie. Jego nieludzka prędkość i ciągłe gwałtowne ruchy wywołały w nim wewnętrzne tornado. Organizm, nie nadążając za tym tempem, nie był w stanie uspokoić wzburzonej energii, co doprowadziło do nagłego wzrostu ciśnienia i eksplozji w najdelikatniejszym organie – mózgu. W tej interpretacji Bruce Lee padł ofiarą własnego daru. Był po prostu zbyt szybki, by żyć w ciele zwykłego śmiertelnika. Na koniec nie można pominąć najmroczniejszej legendy, która krąży nad nazwiskiem Lee niczym sęp – klątwy smoka. Wielu fanów wierzy, że Bruce, rzucając wyzwanie tradycji i ujawniając sekrety kung fu zachodniemu światu, ściągnął na siebie gniew przodków lub demonów. Tragiczna śmierć jego syna, Brandona Lee, który zginął na planie filmowym w równie tajemniczych okolicznościach wiele lat później, tylko utwierdziła zwolenników tej teorii w przekonaniu, że nad tym rodem ciąży fatum. Czy Bruce Lee zapłacił najwyższą cenę za swoją arogancję i chęć bycia Bogiem wśród ludzi? Czy jego obsesja bycia najlepszym sprawiła, że spalił się jak świeca zapalona z obu końców? Niezależnie od tego, czy wierzymy w truciznę, błąd medyczny, zaburzenie energii czy klątwę, jedno jest pewne. W tamtym momencie świat stracił wojownika, którego nikt nigdy nie zdoła zastąpić. Niezależnie od tego, czy wierzycie w medyczne wyjaśnienie o tragicznym udarze cieplnym, mistyczną teorię ajurwedy o zaburzonej energii wiatru, czy mroczny spisek z udziałem Lindy i Triad, jedno jest pewne. Bruce Lee był płomieniem, który płonął zbyt jasno i zbyt gwałtownie, by trwać wiecznie. Jego ciało odeszło, ale jego duch pozostaje nieśmiertelny w każdym ciosie zadawanym przez naśladowców na całym świecie. Jednak pytania o jego ostatnie tchnienie w tamtym dusznym pokoju wciąż pozostają bez ostatecznej odpowiedzi. A wy? Jaka jest wasza teoria? Czy żona wiedziała więcej niż kiedykolwiek powiedziała? Czy to była zemsta podziemia? Czy cena za bycie legendą? Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Chcę poznać wasze zdanie. I nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, by razem z nami odkrywać kolejne mroczne tajemnice historii. Do zobaczenia w następnym odcinku.